Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku mamy drugą część nowości, które mogą wejść do jailbreaka. Od razu tak, powiem dużo w ostatnim odcinku, w ogóle co wczoraj, co wy pisaliście. Powiem tak, wszystko, jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, oglądnijcie cały odcineczek od początku do końca poprzedni i ten też, i wtedy dopiero opiszcie, bo dużo osób wczoraj mi zaczęło pisać, że niech oddadzą kasę za Volta oszuści, ja chcę kasę za Volta, chociaż powiedziałem to w odcinku, że kasa będzie oddawana. Więc nie oglądacie do końca odcinków i dlatego od razu narzekacie i nie wiecie.
No tak.
I drodzy widzowie, zawiodłem się na tym, że niektóre osoby tak sobie wzięły ten update, no bo może im się nie podobać, że zaczęli mi zostawiać łapki w dół. <laughs> I mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że po prostu wam mówię tylko, co Asimo planuje.
Kurde.
Tylko zostawić łapkę w górę, żeby więcej osób się dowiedziało, chociaż czy warto, a nie, że łapkę w dół, bo ja nic nie zmienię, ja tylko mówię, co będzie, więc mam nadzieję, że tu pobijecie rekord łapę w górę i zrobicie serio, że będę uśmiechnięty, bo tam to się <laughs> zawiodłem na niektórych, ale dobra. Informacje o update'cie. Powiem tak, cały arkusz ze zmianami, które Asimo chce wprowadzić, wiadomo, dużo osób właśnie hejtuje, nie zgadza się z tym. Asimo powiedział, że jeżeli serio jakieś rzeczy nie będą się podobały, ich nie wprowadzi. I one będą pojawiały się nie w tym update'cie, może w tym niektóre, ale będą się pojawiały w przyszłych update'ach powoli. Powoli będą się pojawiały niektóre zmiany. Wszystkie, co mówię, będą pojawiały się co miesiąc w jakimś update'cie kilka ich zmian. Dobra, może przejdziemy na początku do bardzo fajnej zmiany. Wezmę sobie autko od razu. O, mam autko, dawaj, chodź.
Dobra, wsiadam.
Pierwsza bardzo fajna zmiana to teraz tak, pojedziemy sobie na przykład do banku i do bilera. No i pewnie wiecie, jak sobie rabujecie, to często macie jakieś problemy, albo giniecie od jakichś laserów niewidzialnych, albo nagle się wywracacie. Są różne błędy, bugi, albo niekiedy, no różne są błędy, co nie, Adixon nieraz jak się rabuje.
No, niestety.
Dlatego Asimo mówi, że dokładnie bank, jubiler i muzeum. Muzeum, już wam powiem, co w muzeum było naprawdę nie tak i tą zmianą właśnie Asimo naprawi. No ale wszystkie te rabunki zostaną naprawione i będzie mniejsze prawdopodobieństwo, że po prostu zgniecie. Na przykład częstym błędem w muzeum było to, że jak się niszczyło u góry TNT, już wam mówię, i to było, ojejku, to ja to po prostu się zdenerwowałem zawsze. Chodź tutaj. Jak niszczycie tutaj TNT,
O. <chuckles>
to często jak spadaliście na dół, no to wywracaliście się na ryj. <laughs> I za chwilę was zjadało światełko i nic nie mogliście zrobić.
No taki ragdoll był.
To zostanie naprawione.
I będziecie mniej się wracać, gdy będziecie tam skakiwać.
No cześć.
I często na środku było czerwone światło, które raniło, ale było pod dywanem. I teraz będzie wyciągnięte nad dywan, więc będziecie widzieli, gdzie jest to światło, które zadaje DMG.
O!
No to też bardzo wkurzające było, że się rabowało i się nie widziało tego światła.
Ile razy <chuckles>
Nie widziało się tego światła, bo było po prostu. No i kolejna zmiana, która może wam się nie spodobać. Rabunki będą teraz otwierały się troszeczkę dłużej. Nie dużo dłużej, ale no jeżeli na przykład czekaliście na rabunek 4 minuty, to teraz będziecie czekali 5. Jest to lekka zmiana. No myślę, że może się to kolejna rzecz nie podobać, ale no zobaczymy. Jeżeli dużo osób będzie mówiło nie, nie, nie rób tak, no to taka Simo nie zrobi. No ale ja nic do tego nie mam, więc no. <laughs> Tylko przedstawiam, co Asimo planuje. Dobra, kolejna rzecz. Ojejku, to jest ta rzecz. Tutaj będzie rzecz, którą bardzo, bardzo byście chcieli na pewno wiedzieć. Ogólnie tak, często występują błędy, bugi, wszystkie rzeczy, jakie tylko Asimo będzie się starał, będzie cały czas naprawiał. Będzie większe zabezpieczenie przed cheaterami. Jeżeli cheatowałeś, to prawdopodobnie, jeżeli cheatowałeś, to prawdopodobnie już masz większą szansę na dostanie bana i prawidłowo nie wolno cheatować.
O, to się przyda.
<laughs> Więc wtedy można dostać bana.
To pamiętajcie o tym. Nie cheatować.
Więc nie cheatować, bo nie wolno i teraz będzie naprawdę dużo prawdopodobieństwo dostania bana, więc nie polecam w żadnym stopniu. No i dobra, drodzy widzowie, jeszcze bardzo ważna zmiana. Dużo osób mówiło mi, że jak jeździ roasterkiem, to nagle tak skacze. Tak skacze wam po mapie i nie wiem, czy Adixu też pewnie miałeś dużo komentarzy.
O. To jest, tak, ale to jest głównie jak ktoś ma mało FPS-ów z tego co zauważyłem, jak ktoś ma po prostu lagi, to wtedy
Tak, jak ktoś ma mało FPS-u, słabszy komputer, to auto lata lub na telefonach słabszych. Asimo planuje to naprawić. I myślę, że w przyszłych update'ach także będziemy mieli naprawę tego skakania auta. Nie będzie nam tak skakać. <laughs> No.
O, się przydaje. Już tyle razy w kosmos wleciałem przez to, że
No, to też będzie w sumie git, bo no... Kręcenie auta może zostać, wiesz, ale samo to skakanie, co Asimo mówił, i wbijanie się w ziemię, niekiedy jedziesz, nagle się wbijasz w ziemię, to ma zostać usunięte.
Szymon się w drzewa wbijał bardzo często.
No, też. A no mają być usunięte te bugi z samochodami, że ma ich po prostu być mniej, a w przyszłości po prostu prawie wcale. Dobra, lecimy teraz do więzienia. A może ja się tepnę do więzienia, będzie szybciej.
Co? Aha, dobra, że mówię tutaj, co jest? Jakiś telefon.
<laughs> No wiesz, cheaty mam, nie no, żartuję. <laughs>
<chuckles> Telefon.
Więzienie. Co będzie takiego zmienionego w samym więzieniu? Jak dobrze wiecie, więzienie jest ucieczką za szybką według Asimo, że troszeczkę za szybko się ucieka, mało szansy dla policji. Znaczy, ucieczek jest dużo i tak powinno być. Asimo powiedział, że ucieczek raczej zostanie tyle jest, może nawet doda jakąś ucieczkę więzienia.
O, to ciekawe.
Ale samo patrząc na to, one są wszystkie za szybkie. Za szybkie. Więc nawet idąc tylko szybko tu, już zaraz wychodzimy, więc każda ucieczka będzie wydłużona. Na przykład, daję teraz przykłady, że jeżeli chcecie uciec przed ścianę i patrzycie, o nie, tam jest ściana, ale jak ją wysadzić? No to teraz nie będzie tak, że na przykład idziecie do ściany i ją wysadzacie, tylko na przykład teraz trzeba będzie na przykład iść na przykład tutaj, ale tu jest zamknięte, ale na przykład jak to będzie otwarte, wziąć TNT, wziąć na przykład z tamtego gdzieś miejsca zapalnik i dopiero możecie uciec. Ale na przykład jeżeli, tak jak jest w Mad City, coś tego typu, żeby wydłużyć ucieczki i dać większe szanse policjantom na ucieczkę. No.
No, aktualnie z więzienia to się uciekałoby, nie wiem, 3 sekundy, 4. No, może nie, ale no szybko w każdym razie.
Tak samo. Dobra. No, sama ucieczka była bardzo szybka, zostanie wydłużona i w sumie tutaj tyle. Trudność, no wiadomo, to trudność będzie tylko przez to, że będzie dłużej się uciekało. Lecimy teraz do kolejnego miejsca. Dobra, lecimy teraz tu. Musimy wziąć autko. I jak dobrze wiecie, jest też... Chodź, Adixu.
Gdzie ty jesteś?
No na zewnątrz chodź.
A, dobra, czekaj. Już tutaj wychodzę.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Jak dobrze wiecie, jest też drugie więzienie. Drugie więzienie, kiedy kiedyś było w bazie wojskowej. Teraz jest na wyspie. Kojarzysz to więzienie na wyspie, co?
Tak.
Asimo powiedział, że w sumie to więzienie jest naprawdę fajne, ale jest z nim jeden problem, że jest troszeczkę za trudne, jeżeli gracie na telefonie. Nie każdy umie obby na telefonie i jest to troszeczkę za trudne, więc prawdopodobnie już tego obby ma nie być. Ma być możliwość ucieczki z tego więzienia dla każdego gracza z każdą umiejętnością skilla. Wiadomo, obby jest lekko skillowe, więc no gracze bez skilla już mają problem z ucieczką.
Ale tak tam się chyba łatwo uciekało z tego, co pamiętam.
Wiadomo, tak, ucieka się bardzo łatwo, ale Asimo powiedział tak, że się ucieka za krótko i ucieka się niekiedy za trudno, jeżeli gra się na telefonie. Nie każdy umie skakać na telefonie, jeszcze te lasery, które lecą, dlatego ucieczka ta tutaj zostanie przez Asimo zmieniona.
Nadal to będzie prawdopodobnie tutaj to podziemie, ale będzie mniej parkura. Zobacz, no sam na telefonie, spróbuj to przejść na telefonie.
No. <chuckles> No trochę.
Jest to na pewno 4 razy trudniejsze niż na komputerze. Więc ucieczka będzie dużo dłuższa, myślę, że tak 3 razy dłuższa niż teraz jest, ale nie będzie aż tak wymagała skilla na przykład parkurowego, po prostu trzeba będzie po prostu tylko na przykład sobie podejść. Lub na przykład, nie wiem.
Ale też warto dodać, że nie będzie działał ten bug, że po prostu dajesz sobie reset i jesteś w normalnym więzieniu nagle.
A, tak, nie będzie już działał bug, jeżeli macie być w tym, to prawdopodobnie już do końca serwera cały czas będziecie w tym
Więzieniu.
więzieniu.
Strzeżonym.
No, to trzeba ten, no to nawet jeżeli będziecie, to będziecie musieli uciec dopiero z niego, wtedy będziecie mieli z niego spokój. Tak będziecie cały czas do niego wracali. Dobra, kolejną zmianą, którą możecie nie polubić, <laughs> jest to zwiększenie ilości policji na serwerach o 10%.
O nie.
Więc aktualnie 10% policji więcej może być, czyli na 26 osób 10% to jest 10% z 10 to jest 1, 2, czyli dwóch policjantów będzie mogło wejść więcej na serwer, nawet dwóch, no dwóch policjantów będzie mogło więcej grać. Policji, limit policjantów zwiększy się do 2, no jakoś tak. Więc no prawdopodobnie teraz minimum policjantów na serwerze, jak jest full serwer, musi być 3.
No kryminaliści będą mieli ciężej.
Więc wydaje mi się, że zwiększą to, że musi być 4 na full serwer kryminalistów. Chyba tak nawet zrobią, że będziesz miał 26 graczy, z tego 22 to musi być kryminalistów, a 4 policjantów.
Ale teraz jest 30 slotów już w jailbreaku chyba, no.
Jest już jest 30 już?
30. No, czekaj. 30 jest, z tego co kojarzę, nawet sprawdzam szybko.
A, 30, czyli jeszcze dodali.
A no 30 jest.
Jak jest 30, to 3, czyli prawdopodobnie teraz 5 policjantów będzie musiało. Ja cały czas pamiętam, że było ten, 26.
Tak, bo kiedyś było 26, potem zwiększyli tam chyba do 30 iluś, potem znowu wrócili i teraz dalej 30.
Do 32 zwiększyli, później 26, a teraz no.
Tak. 30.
No to dobra, to już wiecie co i jak. I teraz tak, nowy rabunek. Asimo to ogłosił w sumie jakieś 3 dni temu, że planuje dać nowy rabunek, ale nie teraz w update'cie, tylko w kolejnym. Dlaczego nie teraz? Ponieważ Bac, czyli programista od skryptów, aktualnie kończy szkołę, ma najważniejsze egzaminy. Jeżeli je zda, to prawdopodobnie jest już człowiekiem z dokumentem najwyższym, jakim tylko tam można odzyskać w Stanach. Znaczy, no jeden z najwyższych, no po studiach, tak, tak zwanych angielskich. Więc no w tym miesiącu teraz będzie kończył, więc raczej dużo nie zrobi. <laughs> Dlatego Asimo powiedział,
No też przez ten Będzie troszkę mniejszy w tym miesiącu.
Tak, update w tym miesiącu będzie trochę mniejszy, może niektóre zmiany z tych, które teraz w tych dwóch odcinkach, może jakieś małe zostaną wprowadzone, już na przykład, że więcej policji będzie, jakieś poprawki może zostaną małe wprowadzone, ale to wszystko, co wczoraj i dzisiaj wam powiedziałem, będą małe dodatki. No i nowy rabunek. Niby gdzieś Adixu wyczytał, że ma być to rabunek podziemny. Ludzie spekulują, ludzie gadają, są już pełne plotki i zdaje mi się, że to może być tutaj.
Tak robię.
Rabunek ma być niby podziemny. A co jest podziemne? Jest kopalnia podziemna w Jailbreaku. I wydaje mi się, że to będzie nowy rabuneczek. Jak myślisz?
No też, no, w sumie kopalnia jest prawdopodobna. Tak naprawdę.
No, mi się wydaje, że to mogliby dać jako nowy rabunek.
Nie, nie.
Zobacz, nawet tu już ścieżka.
No tak.
No, myślę, że tak, że...
Właśnie, było to czas po to zrobione. To jest nawet ścieżka, no.
Więc myślę, że to mogliby tutaj dać, że kopalnia będzie nowym rabunkiem.
W sensie jak kopalnia wygląda.
Drodzy widzowie, dużo osób mi mówiło, że Mendi, Mendi, ale ten też jeszcze narzekało, że to Asimo nie chce wprowadzić, że skąd ty masz takie informacje i takie tam jeszcze rzeczy. Więc teraz jeszcze wam na koniec udowodnię, że cały dokument, który wam teraz dokładnie czytałem na tym wszystkim, został spostowany przez samego Asimo. Macie tu Asimo, jest to jego prawdziwy profil, jak możecie sobie zobaczyć. 624 followersy, więc jego prawdziwy profil. Jest tutaj cała notka rzeczy, które chcą zmienić. Na tą notkę cały czas można jeszcze odpowiadać, mówić, co wam się nie podoba, co chcielibyśmy zmienić. Oni to spisują, co z tego nie chcemy, co z tego bardzo chcemy, albo co jeszcze bardziej muszą dobustować. Wszystko jest w tym, a dokładnie z tego całe to po angielsku analizowałem wam po polsku. Pokazywałem na przykładach z jailbreaka, więc no sami też możecie sobie to przeanalizować z Asimo, Twittera Asimo. Drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka!
Siema.